Taki sygnał do zastanowienia, do objęcia refleksją swojej seksualności, to jest wtedy, kiedy oglądamy pornografię i tam wszystko gra, a idziemy do łóżka z partnerką i tam nic nie gra. Mamy ogromne trudności z uzyskaniem wzwodu, erekcji. Mamy duże poczucie wstydu, lęku, zakłopotania, zażenowania. Podczas seksu z partnerką nie jesteśmy w swoim ciele, czyli nie czerpiemy pełnymi garściami z tego seksu, tylko jesteśmy w swojej głowie i oceniamy siebie. Tym bardziej się odłączamy od życia wewnętrznego, od emocji, od, od odczucia tego seksu i ten seks się robi coraz bardziej mechaniczny. Komfort przy pornografii i totalny dyskomfort przy, przy partnerce, bo to prowadzi do jednej rzeczy, mianowicie jeśli raz, drugi, trzeci my czujemy dyskomfort w seksie z partnerką, to większość mężczyzn, czy w ogóle większość ludzi wyłączy się z tego seksu partnerskiego i uda się do pornografii, no bo tam czują się bezpiecznie. Tylko jeśli my czujemy się bezpiecznie przy pornografii, a czujemy niebezpieczeństwo przy partnerce, to dokąd zmierza ten związek?
I dokąd my zmierzamy w zasadzie też, no bo to nie znaczy, że następny związek będzie inny.